Siedem trików stylowych kobiet. Proste, a robią efekt wow. Chcesz mieć styl, który zwraca uwagę i robi wrażenie? Nie musisz mieć milionów ani garderoby pełnej markowych ubrań. W tym filmie poznasz siedem prostych trików, które stylowe kobiety stosują na co dzień, żeby wyglądać olśniewająco, i Ty też możesz je wykorzystać. Po pierwsze, dodaj pasek, który podkreśli talię. Nieważne, czy to sukienka, czy luźna koszula. Pasek potrafi zmienić cały look, dodając mu kobiecości i proporcji. Taki prosty trik, a sylwetka zyskuje idealne kształty. Po drugie, postaw na buty, które robią tą różnicę. Klasyczne szpilki, modne botki albo nawet stylowe sneakersy. Dobrze dobrane obuwie potrafi nadać charakteru każdej stylizacji. Nawet zwykłe dżinsy z efektownymi butami wyglądają jak z okładki magazynu. Po trzecie, jeżeli chodzi o dobór biżuterii, jeden mocny element. Zamiast nakładać na siebie całą szkatułkę, wybierz jeden efektowny element. Duże kolczyki, ciekawy naszyjnik lub bransoletkę. To wystarczy, żeby dodać szyku i przyciągnąć wzrok. Po czwarte, wykorzystaj apaszkę lub szal. To niedoceniany dodatek, który możesz nosić na wiele sposobów. Na szyi, jako opaskę na włosy albo przewiązać na torebce. Apaszka dodaje klasy i lekkości całej stylizacji. Po piąte, postaw na idealne dopasowanie. Ubrania nie muszą być drogie, ale muszą leżeć jak ulał. Nawet prosta sukienka czy marynarka będą wyglądać fantastycznie, jeśli są skrojone na miarę Twojej sylwetki. Po szóste, zadbaj o zadbane paznokcie i włosy. Styl to nie tylko ubrania, to także detale. Zdrowe, zadbane paznokcie i schludna fryzura to subtelne, ale bardzo ważne elementy stylu. Po siódme, nie bój się czerwonej szminki. Czerwona szminka to symbol pewności siebie i kobiecości. Nawet najprostsza stylizacja nabierze dzięki niej charakteru i klasy. Te siedem trików to proste sposoby, żeby wyglądać stylowo i czuć się pewnie każdego dnia. Wypróbuj je i przekonaj się, jak łatwo zrobić efekt wow, bez wielkiego wysiłku. Napisz w komentarzu, który trik najbardziej Ci się podoba i którego już używasz. Jeśli chcesz więcej takich filmów, zasubskrybuj mój kanał i zostań na dłużej. Do zobaczenia!